Roblox w lutym będzie testował wypożyczanie itemów w niższych cenach? Czyli dla przykładu, jak widzicie na tym screenie, będziemy mogli sobie wypożyczyć taką czapkę na 3 dni za 30 robuxów, na 7 dni za 42 robuxy, na 14 dni za 49 robuxów i permanentnie kupić sobie ten przedmiot za 90 robuxów. I ja się w tym momencie zapytam, gdzie tu jest sens? Mamy rok 2026 i w tym momencie widzimy, że na 3 dni wypożyczenie kosztuje 1/3 ceny permanentnego, a na przykład na 14 dni jest to cena połowa, po prostu połowa z ceny permanentnej, czyli co, jeżeli kliknę sobie raz na 14 dni i potem drugi raz na 14 dni, to już będę w cenie permanentnego. I jakby wiecie, ja rozumiem, że rzeczy w katalogu są naprawdę czasami drogie i potrafią one kosztować ogromne ilości robuxów. Swoją drogą, jak w tym momencie <laughs> wygląda katalog? To zobaczcie, tu nie ma praktycznie normalnych itemów. Tu z normalnych itemów to są ok, te Adidas Sports Animation Pack, no według mnie jeszcze może ten Fedora, może ten Clash Royale Crying Goblin też jest w sumie fajny, Gummy Bee z Bee Swarm Simulatora, tak to zobaczcie, jakieś głowy Donalda Trumpa, iShow Speeda, Indian Delivery God, Derek ze Stranger Things, Kenny Fair, no co to w ogóle jest za katalog i co? I ja sobie będę mógł powiedzmy kupić takiego Kenny Fair za, nie wiem, 1/3 ceny, wypożyczyć go sobie powiedzmy na 3 dni. Podczas montażu doszła jeszcze jedna rzecz do mnie, a mianowicie to, że ja przecież nie mam zweryfikowanego wieku na Robloxie, czyli dosłownie wszystko, co tutaj widzicie, jest dostępne dla każdego, niezależnie czy ktoś ma 3 lata i dostał telefon od rodzica, może sobie wejść do takiego katalogu i zobaczyć, jak to wygląda. Przecież to jest dla mnie niesamowite, że 3-latek może sobie kupować takie itemy, czy 5-latek powiedzmy, czy nawet 7-latek, czy 10-latek ma dostęp do takiego katalogu, bo kiedyś ten marketplace to naprawdę była spoko rzecz, nie, że tutaj nie robili nic gracze, tylko sam Roblox i te itemy po prostu były ok i faktycznie były one dla każdego. No ale w tym momencie, no to nie oszukujmy się, no co to w ogóle jest, no to nie jest przystosowane do dzieci, no to może jeżeli weryfikujemy tak wiek, to może też coś z katalogiem zrobimy, no. Jeżeli powiedzmy, nie wiem, 13-latek, jeżeli się nie zweryfikuje, nie może pisać na czacie, to dlaczego może kupować sobie jakieś slipy, czy dlaczego może sobie kupować jakieś flagi Izraela, czy dlaczego może sobie kupować dymki czatu, gdzie w innych grach za to by dostał bana, jeżeli by coś takiego napisał. No ja tego właśnie nie rozumiem, dlaczego to jest tak, że zabraniamy ludziom pisać na czacie, jeżeli się nie zweryfikują, a nie zabraniamy ich kupować takich itemów. To znaczy tutaj odpowiedź jest bardzo prosta, ze względu na to, że jeżeli kupicie jakiś item za robuxy, to Roblox na tym zarobi. Dlatego nie może wam odciąć takich rzeczy właśnie jak na przykład takich dymków czatu, nie może wam tego odciąć, bo wtedy może zarobi mniej robuxów, bo nie będziecie mogli tego kupić, a musicie, każdy musi mieć możliwość na Robloxie wydawania robuxów. Pamiętajcie o tym, że to nigdy nie zostanie wycięte, bo Roblox na tym zarabia. I wiecie, w roku 2015 Faktycznie takie wypożyczanie przedmiotów mogłoby mieć sens ze względu na to, że nie mieliśmy takich gier jak katalog Avatar Creator, które cieszą się ogromną popularnością właśnie dlatego, że możemy sobie przetestować różnego rodzaju przedmiot, nie płacąc za niego ani jednego robuxa. Dosłownie robimy to za darmo, za darmo sobie robimy awatary, możemy korzystać z awatarów społeczności, nic nie musimy tutaj robić. Jak na przykład kliknę sobie Most Popular Avatar, to ja mogę sobie przetestować dosłownie wszystko, co mi się zaraz tutaj zaczyta. O, na przykład powiedzmy takiego awatara dosłownie za darmo i ja nie muszę za to płacić, nie wiem, żeby przetestować takiego awatara 200 robuxów pewnie na 3 dni, żeby sobie pochodzić. Ja tutaj to mogę zrobić totalnie za darmo i testuję animację, testuję sobie nogi, testuję sobie spodnie, koszulkę, włosy, słuchawki i jeszcze do tego mam pewność, że będzie się to dało założyć w normalnej gierce. To po co ja mam za to samo płacić, nie wiem. Podejrzewam, że za taki cały outfit to z 200 robuxów na 3 dni. Po co ja mam to robić? I tutaj wiecie, żeby nie było, że coś, tutaj dosłownie każdy jeden przedmiot możemy zakładać, możemy ściągać, możemy wszystko z nim robić, zmieniać, zamieniać. Jestem ogromnym fanem tej gry, swoją drogą, no gra w to 50 tysięcy osób, to musi to być dobra gierka, patrząc na to, że tutaj się nic innego nie robi, tylko się i wyłącznie wybiera itemy. No każdy przed zakupieniem, ja też tak robię, po prostu testuję sobie te outfity i są zadowoleni. I wiecie, nawet tych awatarów społeczności jest od groma, no według mnie jest to bardzo ładny awatar, jeżeli chodzi o damski. Możemy go sobie założyć, nawet nie musimy wybierać sobie awatara. O, tutaj jest, nie wiem, jakaś elfka, tutaj jest jakiś noob, który jest mega strong. I rozumiecie, takich awatarów jest od groma, a jak coś, to jeszcze sami możemy sobie to personalizować. Uważam, że taka aktualizacja to jest niepotrzebne wyłudzenie robuxów od graczy. Według mnie na Robloxie w tym momencie możemy wprowadzić znaczną część dużo lepszych aktualizacji niż dodawać wypożyczenie przedmiotów. Patrząc na to, że w tym momencie rzeczy za robuxy w katalogu jednak lecą coraz to niższych cenach, bo zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy za 50 robuxów, no to co ja będę mógł to wypożyczyć za 25 robuxów, to już to się totalnie nie opłaca, to już lepiej skupić normalny sobie item na stałe. Takie wypożyczenie przedmiotów może mieć tylko i wyłącznie zastosowanie powiedzmy dla twórców, dla różnego rodzaju youtuberów, którzy się będą przebierali na jeden raz i potem wychodzili. To okej, może mieć to sens, ale według mnie jest to jedna wielka strata robuxów. Dodatkowo na Robloxie w połowie roku wyjdzie kolejna aktualizacja, a mianowicie sami będziemy mogli sobie robić animation packi. Dosłownie za 50 robuxów będą się pojawiały naprawdę chore animacje, ale ta aktualizacja akurat według mnie jest na plus i tą aktualizację ocenię pozytywnie, ponieważ im więcej takiej wolności na Robloxie, tym lepiej. No chociaż z drugiej strony jak patrzymy <laughs> na ten marketplace, no to jednak może za dużo jest tej wolności w tym momencie na Robloxie. Wiem, jak to brzmi, ale no sami widzimy, co się tutaj dzieje i jeszcze do tego będą wchodziły animation packi. Ja jestem sobie w stanie wyobrazić, co ludzie będą robili, jak te animacje będą wyglądały, co to będzie się robiło, no po prostu to będzie, nie wiem, Chyba moja głowa nawet nie jest w stanie aż tak bardzo tego sobie wyobrazić. W sumie jak tak teraz na to wpadłem, bo nie wpadłbym na to, żeby robić właśnie takie głowy w Robloxie, nie wpadłbym na to, żeby robić takie itemy w Robloxie, to co dopiero będzie z animacjami. Z ciekawych informacji to od Robloxa dostaliśmy jeszcze taki komunikat, że będzie coś takiego jak Making Avatar Creation Easier and More Expressive, czyli dostaniemy make-up na początku tego roku, tak to będzie wyglądało, no nie wiem, czy to jest jakoś nie wiadomo jak bardzo potrzebne. Ja jestem fanem takiego robloxowego Robloxa, można tak powiedzieć, takiego klockowego Robloxa, takiego Robloxa z 10 lat wcześniej, a nie z takiego modern, jak tutaj widzimy te twarze, więc ja wolę kanciaste awatary, a na kanciastych awatarach pewnie się tego nie będzie dało robić, a jak będzie się dało robić, to będzie to strasznie ograniczone. Jeżeli chodzi o ten Animation Pack, no to to już wam powiedziałem, pokazałem. I tutaj mamy jeszcze znaczną większość właśnie opisanych tych zmian, o których wam dzisiaj mówię, ale reszta to już nie jest aż tak bardzo według mnie kontrowersyjna czy warta uwagi. To jest bardzo fajna zmiana, którą dobrze dodali na Robloxie, jedna z lepszych zmian ostatnich lat, a mianowicie zamiast wychodzić z gierki, dołączać na główną stronę Robloxa, wchodzić do innej gry, możemy sobie na przykład z ostatnich gierek dołączyć ponownie. Tutaj mamy Tower of Hell i mamy potem Horrific Housing, no nie? I ten ktoś się po prostu przełącza z jednej gry do drugiej gry i nie musi tym samym wychodzić do głównej strony Robloxa, przez co w sumie ma większy playtime. To sami widzimy, jak to działa i teraz z powrotem sobie może wrócić właśnie do wieży piekieł i zobaczcie, jak to wygląda, nie? Podoba mi się ta aktualizacja, podoba mi się ta zmiana, bo sam często zmieniam gierki i to by przyspieszyło ten proces. Super, brawo Roblox, to pokazuje, że jesteście w stanie robić jeszcze dobre aktualizacje. Tutaj wam mogę pokazać jako ciekawostkę, że Roblox w końcu usuwa, tak, z eBaya, już nie możemy kupować zweryfikowanych kont wiekowo, jej! Nie no, tak szczerze, to jest to jeden wielki żart. To było oczywiste, że ludzie będą sprzedawali te konta, ludzie cały czas będą te konta sprzedawali. Podejrzewam, że na innych platformach mniejszych niż eBay kupienie takiego konta to jest po prostu pstryknięcie palcem. Co prawda kosztowało to $5, więc dosyć dużo, no ale jeżeli ja mam zapłacić $5 za możliwość pisania na czacie, to nie jest to aż tak dużo. No tutaj Asimo bardzo dobrze to podsumował w swoim wpisie. Z ciekawostek to wczoraj Dawid Waszycki miał urodziny, dlatego wszystkiego najlepszego dla chłopka. No niestety, jeżeli chodzi o aktualizację czatową, no to ja w tym momencie sam z siebie nie jestem w stanie odblokować swojego czatu, więc ja niestety już nic na Robloxie nie napiszę. Mam nadzieję, że coś się u was zbagowało i wy będziecie mogli sobie pisać bez tej weryfikacji. Jeżeli zaliczasz się do tej elity, która obejrzała film do samego końca, proszę, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, zostaw komentarz, że obejrzałeś do końca i podbij ten film, jak jesteś na telefonie, żeby dotarł do jak największej ilości osób.